Nieustannie najpiękniejszą muzyką jest dla mnie cisza. Głos wewnątrz jest taką piękną melodią, która niezależnie gdzie jestem, zawsze dobrze mnie prowadzi. Kiedy sobie pomyślę o tym, jak wielkie zmiany zaszły w moim sposobie myślenia, to zawsze przypominam sobie słowa pewnego mnicha, który powiedział do mnie, że ceną za nowe życie będzie śmierć tego, co już znam i będę potrzebowała zapłacić pełną kwotę. Nie ma rat, odroczonej spłaty, pożyczki czy dobrego wuja, co to się dołoży. Płacę teraz całość. Czy gdybym zdawała sobie sprawę z tego, że ten koszt będzie aż tak wysoki, podjęłabym się tego przedsięwzięcia? Dzień dobry po raz 217 w podcaście Happiness Veggie. Dziś zabiorę Cię w podróż po zmianach. Od tych kosmetycznych po te, które doprawdy wywróciły mój świat do góry nogami. Zachęcam Cię do tego, abyś dał sobie przestrzeń na własne refleksje. A kiedy tego potrzebujesz, to zastopuj, zanotuj to, co dla Ciebie wartościowe, ja tutaj poczekam. A później będziemy kontynuować wyprawę. Dziś z całą pewnością miejscami będziesz unosił się kilka stóp nad ziemią, a czasem wrzucę Cię w niewygodę i razem potaplamy się nieco w błocie. Rozwój to ruch i wiele niespodziewanych przygód, które to przecież niesamowicie wzbogacają żywot. Będzie też miejsce, gdzie dobrze jest zamknąć oczy, więc zadbaj o swój komfort i bezpieczeństwo. Nie polecam słuchać moich podcastów, robiąc jednocześnie coś, co mocno Cię angażuje. Zatem warto zaopatrzyć się dzisiaj w ubrania na wszelkie warunki pogodowe, kapelusz, notes i ulubione pisadło. W drogę z tematem przewodnim Podróż do wnętrza siebie. Wróćmy zatem do pytania. Czy gdybym zdawała sobie sprawę z tego, że ten koszt będzie aż tak wysoki, podjęłabym się tego przedsięwzięcia? Wówczas dotarłam do takiego punktu w swoim życiu, że było mi naprawdę wszystko jedno. Więc co byś mi dobry człowieku nie powiedział, nie robiło to na mnie żadnego wrażenia. Nie mając pojęcia, w co się pakuję, wybrałam drogę do siebie.
I ta podróż zmieniła wszystko. Kiedy byłam małą dziewczynką, mój tata co jakiś czas wymyślał sobie jakieś nowe zainteresowania. Zagłębiał się w tym, czytał, oglądał, po czym porzucał i już miał na oku coś kolejnego. Był jednak jeden temat, który na tyle go zaciekawił, że wszystko inne przestało być ważne. I tym tematem jest szeroko rozumiana ezoteryka. Dla mnie wówczas czary mary, życie po śmierci i duchy. Tak bym to po prostu skwitowała. Lubiłam czasem tego posłuchać, ale żebym jakoś mocniej się w to zagłębiała, bo i po co. Tata opowiadał kiedyś o uzdrowieniach, o energii, o sile umysłu, no i pewnie nie trudno wydedukować, że dla mnie było to pitu-pitu. Lubiłam filmy z siłami nadprzyrodzonymi, czasem sama udawałam, jak to dzieci, że mam jakieś supermoce, ale żeby myśleć o tym w kategoriach realne, nie bardzo. Trochę mnie ten temat nawet przerażał, po czym wiele lat później, spakowana w niemal cały życiowy dorobek, poleciałam na drugi koniec świata w nadziei, że istnieje ktoś, kto pomoże mi się po prostu wyleczyć. W domyśle sprawić, żebym dłużej nie musiała być mną, bo mnie mam już serdecznie powyżej dziurek w nosie. Rzeczy, które zadziały się później, pokazały mi, że niezależnie kto i jak to nazwie, istnieją na świecie niemal niewytłumaczalne siły. Siły, które ja lubię nazywać energią. Energią, której w żaden sposób nie da się logicznie wytłumaczyć, co nie przeszkadza jej działać. Gdybyś powiedział mi tak ze 20 lat temu o tym, że ktoś, kto jest bardzo chory, może cudownie wyzdrowieć, przyjęłabym to do wiadomości, ale drugim uchem bym to wypuściła, więc nie zaangażowałabym w ogóle w to swoich procesów pamięciowych. Gdy jednak byłam świadkiem wielu uzdrowień, to świat mi się dosłownie zawalił, bowiem okazuje się, że to nie są żadne czary-mary, nie sztuczki magiczki, gdzie zwyczajnie się ciebie kantuje, a jest to efekt mądrej, skoncentrowanej pracy nad sobą. Wielu myśli, ja też tak kiedyś myślałam, że łyknie się sok z gumi jagód, najlepiej podany przez kogoś, kto wygląda trochę jak wiedźma dla podkręcenia efektu i wszystko się odmieni jak za sprawą czarodziejskiej różdżki. Tymczasem to nie tak działa.
Czytałam nie tak dawno o takim ciekawym badaniu dotyczącym uważności, gdzie naprawdę znaczna większość osób wybrałaby porażenie prądem niż przebywanie ze sobą sam na sam przez 25 minut. Porażenie prądem. A ja, nieświadoma tego zupełnie, podjęłam się takiego przedsięwzięcia na kolejne 6 miesięcy, a później wiele następujących po tym lat. Nigdy i nikt wcześniej nie uczył mnie przebywania ze sobą, zwłaszcza bez wykonywania jakiejkolwiek innej czynności. Kiedy o tym usłyszałam, pomyślałam, no okej, też mi zadanie. Kiedy jednak zaczęłam tego doświadczać, 2 minuty trwały całe dziesięciolecia. O, czyli to nie będzie takie proste. Widziałeś kiedyś mnóstwo ludzi siedzących na podłodze i medytujących? Ja do wtedy nigdy. Właściwie to nie jestem nawet pewna, czy wiedziałam o medytacji więcej niż to, że siedzi się po tak zwanym turecku. Czym jest medytacja, a czym nie? Jaką spełnia funkcję, a jaką nie? Co się robi, a czego nie? Więc kiedy weszłam do przestrzeni medytacyjnej, w której było już mnóstwo osób, poproszono mnie o ściągnięcie butów i miałam usiąść sobie gdziekolwiek chcę. A później co? Ktoś mi powie, co mam zrobić? Obserwuję ludzi wokół, gdzie 90% to mnisi. Mają zamknięte oczy i wyglądają, jakby byli w jakimś innym świecie. No nic, to ja też zamknę oczy. Tu mnie łaskocze, tam mnie szczypie, tu niewygodnie, o nie, na tym półdubku jeszcze gorzej. Kość ogonowa mnie boli, a teraz jeszcze plecy. Niech mnie ktoś dobije. O, teraz mnie coś jeszcze wierci w nosie. Otworzyłam prawe oko, żeby zobaczyć, czy to już się rozpoczyna. Błagam, żeby nie okazało się, że weszłam w środku i teraz wszyscy wiedzą, co mają robić, tylko nie ja. No dobra, dajmy temu chwilę. Minęło pewnie z 15 sekund, czyli dla mnie 5. rok. Otwieram jeszcze raz prawe oko. Nic. Oszaleję. Wewnątrz mnie toczyła się już nie walka, a wojna. Z tego wszystkiego rozbolała mnie aż głowa. Wstałam, wyszłam i się popłakałam. Łez to ja już u siebie nie widziałam od niepamiętnych czasów. A to ci dopiero.
Wtedy podeszła do mnie jakaś zupełnie obca mi osoba i powiedziała, żebym dała temu czas. Też mi rada. I dawałam dzień po dniu. Czytałam, słuchałam, co jakiś czas zadawałam ulubionemu mnichowi pytanie, po czym dostawałam jakąś ciekawą historię, która wydawała mi się nie mieć związku z tym, o co pytam. A kilka minut później, opcjonalnie kilka godzin później, eureka. Nie miałam gdzie wracać i do kogo. Nie miałam też po co, a to może być z jednej strony przytłaczające, a z drugiej zaś mobilizujące. Bo okej, nie podoba mi się tutaj wcale. No może momentami jest okej. Mogę wyjść w każdym momencie. Nikt mnie tu nie zatrzyma, ani nawet nie pożegna. No i co dalej? Gdzie pójdę? Dokąd? I to sobie powtarzałam dzień po dniu. Kiedy słuchałam opowiadań, kiedy dostawałam mniejsze i większe zadania do wykonania, kiedy wchodziłam w interakcję z różnymi ludźmi, a później siadałam do medytacji, zaczynałam rozumieć, że życie może być o czymś innym i z całą pewnością może różnić się od tego, do którego przywykłam. Wywodzę się z otoczenia, gdzie wszystko załatwia się agresją i krzykiem, gdzie gra się na cudzych emocjach, gdzie ciągle i o wszystko się rywalizuje, gdzie pieniądze są kością niezgody, gdzie balansuje się pomiędzy tym, co trzeba, powinno się i musisz, gdzie wszyscy wszystko wiedzą lepiej, zwłaszcza co jest dla mnie najlepsze, gdzie w ogólnym rozrachunku zostaje się samemu, bo kiedy pojawiają się problemy, nikomu już nie zależy. A tu okazuje się, że wcale nie musi tak być, że te wszystkie bitwy, które nieustannie od wielu lat w sobie toczę, już niebawem będę mogła zakończyć. Wyciągnęłam przed siebie ręce, a słońce świeciło mi w oczy. <laughs> Hej, ja mam palce. Jakie one właściwie są? Mam je od urodzenia, a pewnie ostatni raz, kiedy się nimi zaciekawiłam, było nie mylę się, jeśli w kołysce. Patrzyłam z zainteresowaniem na swoją prawą rękę, na linie papilarne, na wszystkie zgięcia palców i całej dłoni. <laughs> Pokrzywione te paluchy. Kciuk, macham nim, zginam, wyciągam palec wskazujący, rozwijam go i zwijam, rozwijam i zwijam. Środkowy, serdeczny, mały.
W jednej i w drugiej ręce. Ciekawym jest to, jak niesamowicie trudnym przedsięwzięciem okazało się wystawienie wyłącznie palca serdecznego. <laughs> A to dopiero odkrycie. No nic o sobie nie wiem. Zapomniałam, że w ogóle mam dłonie, choć przecież używam ich nieustannie. Nie dość, że wewnątrz transformuje się mnóstwo rzeczy, to na zewnątrz mam wrażenie, jakbym była w jakimś obcym, nowym ciele, które o dziwo naprawdę mnie interesuje. Od kilku tygodni nie widziałam swojej twarzy i zaskakującym jest to, że mi z tym dobrze. Nawet powiedziałabym lepiej niż kiedykolwiek wcześniej. Dotykam swojej buzi. Smaruję ją jakimś olejkiem, który otrzymałam ostatnio przy okazji bardzo ciekawego rytuału oczyszczenia. Mam piekielnie suchą skórę, albo raczej miałam, bo teraz jest pięknie nawilżona. Nie podejrzewałabym nigdy wcześniej, że możliwym jest nie musieć ciągle się czymś zajmować, gdzieś gonić, po coś pędzić i wiecznie coś planować i odhaczać. Już po kilku tygodniach wyzbyłam się pytań rozpoczynających się od jak, a później pytania siebie, a raczej bombardowania swojej osoby przerażającym pytaniem co dalej. Uczyłam się być, obserwować, dostrzegać, słyszeć, czuć, smakować i móc całym swoim bytem osadzać się w tym, gdzie jestem. Wtedy też zaczęłam dostrzegać to, o czym słyszałam już od dawna, że zmysłów jest naprawdę więcej niż 5. Potrzebowałam dzień po dniu umierać, żeby móc rodzić się na nowo. Kiedy więc siadasz do medytacji i dosłownie wszystko nie sprzyja, to wiedz, że nie jesteś w tym odosobniony. Moje początki były gorzej jak złe. Miałam wrażenie, że skórę ze mnie zdzierają, a później wszystko mnie boli i łaskocze w jednym momencie. Po czym interesujące stawało się nawet uderzenie wiatraka, mnisie chrapanie, czy to, że ktoś obok mnie właśnie przeszedł. Nie byłam sobie w stanie wyobrazić, że kiedykolwiek będzie inaczej. Codzienna praktyka zaprowadziła mnie do miejsca, w którym jak usiadłam, tak w sekundę weszłam w głęboką medytację i odwróciłam proporcje, bowiem teraz kilka godzin wydaje mi się zaledwie kilkoma minutami. Obłęd. Umysł jest fenomenalny. Wyobraź sobie, że stoisz przed dużą bramą, która wydaje się być zamknięta. Za bramą jest twoje nowe życie.
Łapiesz za klamkę? Rzeczywiście, zamknięte. Nie możesz tam wejść. A im bardziej chcesz się tam znaleźć, tym bardziej brama ci to uniemożliwia. A co jeśli ta brama tak naprawdę jest otwarta, tylko to ty blokujesz sobie wejście? Twoje przekonania, szkodliwe schematy, brak wiary w siebie, porównywanie się do innych czy życie w nieustającym biegu, wszystko to sprawia, że nie możesz tam wejść, no bo brama jest otwarta, tylko ty ją sobie zamykasz. Możesz się tam dostać tylko wtedy, kiedy bezpowrotnie porzucisz to, co znasz, co umiesz i czego nauczyłeś się do tej pory. Tylko wtedy, kiedy dasz sobie możliwość prawdziwego i szczerego rozpoczęcia życia na nowo, brama otworzy się dla ciebie. Jeśli w życiu przyświeca ci szczera intencja, wszystko zacznie ci sprzyjać. Jeśli jednak intencja jest fałszywa, podszyta zemstą, udowadnianiem czegoś komuś, chęcią zaimponowania, odegrania się czy wzbogacenia cudzym kosztem, absolutnie wszystko odwróci się przeciwko tobie. Twoje nowe życie będzie kosztować cię twoje dotychczasowe życie. Bo jeśli nowiusieńki czysty dom zagracisz starymi smrodami, to czym on niby różnić się będzie od tego, który miałeś poprzednio? A im większą weźmiesz sobie przestrzeń takiego domu, tym większy będzie panował tam bałagan, chaos i więcej będzie niepotrzebnych bzdur, które zbierają tylko kurz. To nie rzeczy, nie ludzie, nie świat potrzebują zmiany, abyś ty mógł poczuć się lepiej. Jeśli każda twoja relacja jest kopią poprzedniej albo jeszcze gorzej, to może nie chodzi o partnera. Jeśli w każdym miejscu pracy czujesz się wykorzystywany i nieszanowany, to może trudności wcale nie leżą w miejscu czy ludziach. Myślałam kiedyś, że gdybym urodziła się w innej rodzinie, w innym kraju, moim pierwszym językiem byłby każdy dowolny inny, to byłoby mi lepiej. A dziś wiem, że nie mogłam dostać lepszej szansy dla siebie, jak ta, którą otrzymałam. Urodziłam się w przepięknym kraju, gdzie wystarczy pojechać trochę na północ i jestem nad morzem, które niezależnie od aury na zewnątrz ma w sobie coś niezwykle magicznego. I kiedy tak stoję i patrzę na fale, mam wrażenie, że to mnie hipnotyzuje. Później, kiedy przemierzam sobie Polskę wzdłuż czy wszerz, widzę tę niesamowicie barwną przyrodę, która dosłownie dech zapiera.
A góry? Och, góry! To dopiero są przestrzenie niesamowite. Karkonosze, Tatry wnoszą tyle spokoju, kiedy zakładasz wygodne buty i postanawiasz przejść się choćby kawałek. Bieszczady, Mazury, Warmia, Kujawy, parki narodowe i te miejskie, czyste i zadbane. Tyle tutaj piękna, niemal na wyciągnięcie ręki. Wcale nie musisz lecieć tysiące kilometrów, żeby zobaczyć piękny świat, bowiem to, co widzisz, zawsze jest odzwierciedleniem tego, kim jesteś tam wewnątrz siebie. Kiedy w środku niepokój, to ani Central Park, ani Góra Fuji, ani Santorini, ani Aleja Baobabów, żadne plaże Oceanu Indyjskiego, na przykład na Seszelach, czy inne Kilimandżaro, nie zrobią na tobie takiego wrażenia. Przed bramą potrzebujesz zostawić wszystko, łącznie z telefonem, kontaktami, social mediami, butami i ubraniami. A kiedy to zrobisz, brama sama się otworzy. Zrób krok, później kolejny i kolejny. Puść wolno myśl o tym, co jest dalej. To nie ma teraz żadnego znaczenia. Spójrz na siebie. Znów jesteś ubrany, ale w coś zupełnie innego. Coś, co tak naprawdę podkreśla twoją prawdziwą osobowość. Może to jest więcej kolorów. Coś, o czym często myślisz, ale obawiasz się to założyć. Może to ubrania z ekologicznej bawełny? Pod stopami czujesz miękką, delikatną trawę. Zamknij oczy. Ułóż się w pozycji w miarę dla siebie wygodnej. Oddychaj miarowo przez nos. Spokojny, głęboki wdech i wydech. Wyobraź sobie, że stoisz przed tą naszą bramą. Zapakowany od stóp do głów we wszystkie muszę, trzeba, powinienem, w zakazy i nakazy, w oczekiwanie na gotowość i w nie wolno się wychylać. Kolejnym nadbagażem jest udawanie kogoś, kim nie jesteś, żeby cię lubili. Niewyrażanie swojego zdania, wybieranie dróg na skróty, wieczne pytanie, ile to zajmie i czemu tak długo. Braki, kompleksy, bagatelizowanie swoich potrzeb, zgadzanie się, kiedy wewnątrz wszystko krzyczy nie.
Kolejnym bardzo ciężkim do dźwigania bagażem jest odwlekanie, umniejszanie sobie, mówienie, że nie dasz rady, że jesteś do niczego, że nie umiesz się uczyć. Wymówki, przeszkadzacze, które odwracają Twoją uwagę od tego, co ważne, karmienie siebie katastroficznymi informacjami z kraju i ze świata, przetworzone jedzenie i wysoko słodzone napoje. Najcięższym z bagaży, który nosisz, jest żal do siebie i do świata. Bardzo trudno się z takim obciążeniem podróżuje, bo niby zapakowane wszystko, ale tak naprawdę nic z tego nie jest ci potrzebne, bo ani jedna z tych rzeczy nie spełnia chociażby podstawowej funkcji bezpieczeństwa. Zatem pora się z tego wydostać. Zacznij ściągać kawałek po kawałku to, co nam się w ogóle nie przyda na dalszym etapie wyprawy. Zostaw wysoko słodzone napoje, przetworzone jedzenie, katastroficzne informacje z kraju i ze świata. Odłóż wszystko do koszyka, który jest tutaj obok ciebie. Jest odrobinę lżej, prawda? Następnie zrzuć z siebie przeszkadzacze, wymówki, obrażanie siebie, mówienie, że jesteś do niczego, że nie umiesz się uczyć, że sobie nie poradzisz. To również wrzuć do kosza. Następnie ściągnij zgadzanie się, kiedy wszystko wewnątrz mówi nie. Bombardowanie siebie pytaniami, ile to zajmie i czemu tak długo. Kompleksy i bagatelizowanie swoich potrzeb. Do kosza. Śmiało też możesz ściągnąć z siebie wybieranie dróg na skróty, niewyrażanie swojego zdania i udawanie kogoś, kim nie jesteś, tylko po to, żeby cię lubili. Poczuj, jak lekko się zrobiło. Tamto do kosza, to nam się już do niczego nie przyda. Wyrzuć to bez żalu. To ci się zwyczajnie nie przyda. Teraz ostatni etap. Ściągnij z siebie muszę, trzeba, powinienem. Zakazy i nakazy, oczekiwanie na gotowość i nie wolno się wychylać. Wyrzuć to do kosza. Głęboki wdech i wydech.
Teraz zostałeś tylko ty i aż ty. Czujesz się lekko? Uśmiechnij się. Zrobiłeś dla siebie coś naprawdę wspaniałego. Zobacz, brama jest dla ciebie otwarta. Wejdź do środka. Tu zaczyna się twoje nowe, dobre życie. Życie bez barier, bez oczekiwań i bez gonitwy. Spokojny, dobry żywot, pełen uważności. Wdech i wydech. Stań na środku tej nowej przestrzeni. Rozejrzyj się. Nie musisz niczego oceniać, niczego analizować. Wystarczy, że jesteś. Zauważ, jak inaczej oddycha się bez całego tego ciężaru, który zostawiłeś za sobą. Powietrze jest czyste, twoje ciało swobodniejsze, myśli lżejsze. Weź spokojny wdech i pozwól, aby twoje płuca wypełniały się świeżym, nowym powietrzem, powietrzem wolności i spokoju. Powolny, długi wydech. Pozwól, aby odeszło wszystko, co ci nie służy. Niech odpłynie wraz z tym oddechem. Teraz połóż dłoń na sercu. Poczuj jego rytm. To twój wewnętrzny kompas. Ono zawsze zna właściwy kierunek. W tej chwili jesteś w pełni sobą. Nic nie musisz, niczego nie udowadniasz. Jesteś. Zanurz się w tej ciszy jeszcze przez moment. A gdy będziesz gotowy, powolutku wracaj. Poczuj swoje ciało, swoje dłonie, stopy. Poruszaj delikatnie palcami. Weź jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. Otwórz oczy.
Jesteś tutaj, w nowym miejscu. Miejscu, gdzie masz przestrzeń, aby żyć tak, jak naprawdę chcesz. Dziękuję Ci, dobry człowieku, za tę wspaniałą wspólną podróż. Tymczasem ja idę łapać słońce, biegnąc w głąb natury. Za tydzień o tej porze będę już na lotnisku tuż przed odprawą na jedną z moich najbardziej zwariowanych wypraw. A więc my słyszymy się pod koniec kwietnia. Bądź dla siebie dobry i pamiętaj, że gdziekolwiek jesteś i czymkolwiek się zajmujesz, jesteś ważny, a nawet najważniejszy. Niech inni nazywają to egoizmem, to ich problem, nigdy twój, bo zadbany i zaopiekowany przez siebie ty możesz wnosić dużo dobra do naszego pięknego świata. Myśl obfitością i pamiętaj, że zostawiłeś dziś wszystko, co ci ciążyło, co cię stopowało i co uniemożliwiało ci bycie tym, kim jesteś tak naprawdę. Zatem teraz możesz już smakować życie w pełnym tego słowa rozumieniu. Samych wspaniałości. Trzymaj się, pa pa!